Już minął rok od premiery ulepszenia do kamery Blackmagic 6K, czyli Blackmagic Pocket 6K Pro. I o ile może w kwestii jakości obrazu nie było tutaj jakiejś rewolucji, to na pewno poprawiona została funkcjonalność tej kamery na tyle mocno, że gdybym miał teraz wybierać między kamerą Blackmagic 6K a 6K Pro, to na pewno bym poszedł w tą 6K Pro. W tym filmie powiemy sobie właśnie o plusach, minusach kamery Blackmagic 6K Pro z perspektywy roku istnienia na rynku. Na początek podamy Wam szybką specyfikację techniczną tej kamery. Blackmagic 6K Pro ma ten sam sensor co poprzednik, czyli sensor nagrywający w rozdzielczości 6K w rozmiarze Super 35. Filmuje w tej rozdzielczości do 50 klatek na sekundę. Jeśli chodzi o slow motion, to mamy dostępną rozdzielczość 2,8K w 120 klatkach w proporcjach 17:9. Mamy też mocowanie EF Mount, poza tym 13 stopni rozpiętości tonalnej, Dual Native ISO, czyli natywne podwójne ISO na poziomach 400 i 3200. Do tego mamy wbudowane filtry ND. Pięciocalowy ekran dotykowy o rozdzielczości Full HD, który jest jednocześnie odchylany i ma jasność maksymalnie 1500 nitów. Tak jak w poprzedniku mamy wejście na kartę CFast, wejście na kartę SD, wejście mikrofonowe, wyjście słuchawkowe, złącze HDMI, złącze USB-C, jedno złącze zasilające 12 V i dwa wejścia mini XLR, czyli jedno dodatkowe w porównaniu do poprzednika. Na początek klasycznie sobie powiemy szybko o budowie i sama budowa wcale nie jest taka pocket. Akurat w tym przypadku mamy założoną klatkę, żeby trochę dociążyć, zabezpieczyć tą kamerę, tym bardziej, że jest ona zbudowana z plastiku, więc to też wpływa jakoś na jakość, solidność kamery, więc klatka daje dodatkowo pewności do tego, że całość nawet przy jakimś upadku czy zderzeniu przetrwa. Blackmagic Pocket 4K już sam w sobie był dosyć spory, 6K było większe i 6K Pro jest jeszcze większe. Plusem takiego rozmiaru jest to na przykład, że osoby o trochę większych dłoniach, tak jak na przykład ja, będą miały pewniejszy chwyt, bo ten grip rzeczywiście jest tutaj trochę pogłębiony i można pewnie trzymać tą kamerę, kiedy ma się właśnie większe dłonie. Tak jak u poprzednika mamy mocowanie Canon EF, więc podepniemy do niego multum różnych obiektywów z tym mocowaniem. Jednak jest tutaj jeden minus spowodowany zastosowaniem filtrów ND, o których sobie później powiemy. To znaczy mamy sporą odległość od bagnetu do matrycy. To sprawia, że to prawie wyklucza możliwość zastosowania adaptera, który umożliwiłby nam podpięcie obiektywów typu vintage. Są pewne rozwiązania, żeby wymienić sobie mocowanie Canon EF na mocowanie typu PL, jednak to wymaga dużo zachodu i nie wszyscy się na to zdecydują, bo każdorazowo będą musieli sobie odkręcać, dokręcać śrubki, wymieniać mocowanie jedno z drugim. Bardzo dobre jest w tej kamerze to, że mamy pod kamerą dostępne dwa mocowania statywowe. Dzięki temu, albo tak jak my w tym przypadku, możemy wpiąć sobie kamerę do klatki i będzie w tej klatce siedzieć pewnie, nawet jeśli jedna ze śrubek się lekko poluzuje, albo jeżeli zakładamy samą kamerę na statyw, który ma dwa wejścia właśnie mocujące statywowe, to możemy zamontować samą kamerę na takim statywie z jakimś cięższym osprzętem i też mamy pewność, że kamera będzie siedzieć na nim pewnie. Menu jest bardzo dobrze zorganizowane jak na kamerę Blackmagic przystało. Pokusiłbym się o stwierdzenie, że jest to menu jedne z bardziej intuicyjnych zastosowanych w kamerach. Jest logiczne, przyciski są duże, więc łatwo jest trafić w poszczególne opcje. Szczególnie jest to przydatne w sytuacji, kiedy na przykład zimą kręcimy w rękawiczkach, które umożliwiają nam obsługiwanie urządzeń na dotyk, to też łatwo będziemy mogli trafić w poszczególne opcje, nie ściągając rękawiczek z rąk. Jakość w Pockecie 6K Pro jest rewelacyjna, tak samo zresztą jak u poprzednika. Jak na kamerę za 10-11 tysięcy naprawdę jest super. Kolory skóry są rewelacyjnie odwzorowywane. Jeszcze niedawno też Blackmagic wprowadził nową aktualizację o nazwie Gen 5, jeśli chodzi o reprodukcję kolorów, więc w porównaniu do czwórki zdecydowanie zostały poprawione bolączki, które w tych poprzednich wersjach istniały. Rozdzielczość 6K, wiadomo, robi robotę, jeśli chodzi o ostrość, szczegółowość obrazu i możliwości kadrowania. Przykładowo możemy nagrać wywiad na jedną kamerę, jeśli mamy ograniczony budżet, i w postprodukcji sobie wykadrować tak, w taki sposób, że zaimitujemy w pewien sposób, oszukamy, tak jakbyśmy kręcili trzema kamerami, bo mamy ujęcie na jedną osobę, na drugą osobę i plan szeroki i nie będziemy tracić jakoś specjalnie na jakości, jako że mamy rozdzielczość 6K, tym bardziej, że większość osób konsumuje treści w rozdzielczości Full HD, na przykład na urządzeniach mobilnych czy ekranach laptopów, czasami trochę większych. Kodek BRAW jest bardzo dobrze zoptymalizowany, jeśli chodzi o postprodukcję, cały workflow, szczególnie jeśli korzystamy z programu DaVinci Resolve lub DaVinci Resolve Studio. Sam ostatnio sprzedałem Blackmagica Pocket 4K na rzecz Sony A7S III i czasami, szczerze mówiąc, brakuje mi tej płynności działania w postprodukcji. W Pockecie 6K Pro mamy drugi, alternatywny kodek ProRes, jednak jeżeli chcemy z niego korzystać, to musimy się przygotować na to, że pewnych funkcji nie będziemy mogli użyć w tej kamerze, to znaczy maksymalnie rozdzielczość 4K. Nie będziemy mieli opcji zmiany balansu bieli czy ISO. Nie będziemy mieli też dostępu do opcji Highlight Recovery. Jeśli jesteście użytkownikami Final Cut, to możecie tutaj być często zainteresowani korzystaniem właśnie z kodeku ProRes, jako że workflow z kodekiem BRAW dla programu Final Cut jest trochę bardziej skomplikowany. W poprzedniej wersji też nie było możliwości filmowania w BRAWie w rozdzielczości 4K, tutaj już jest, co nas bardzo cieszy. Jedną z dwóch kluczowych funkcji, które wprowadził model 6K Pro, to wbudowane filtry ND. A po co one nam są? Ano po to, że jeżeli chcemy kręcić film na w pełni otwartej przysłonie, przy pełnym nasłonecznieniu, na poziomie migawki 1/50 lub powiedzmy 1/100, no to filtry ND w takiej sytuacji są nam niezbędne. Jeżeli nie byłoby wbudowanych ich w kamerze, to trzeba by było je nakręcać, albo w przypadku używania Matteboxa czy Mateboxa wkładać filtry kwadratowe, a mając taką funkcję w kamerze, nie musimy tracić na to czasu, po prostu sobie jednym przyciskiem przełączamy odpowiednią wartość i w ten sposób zaoszczędzamy po prostu sporo czasu. Osoby, które używają już filtrów ND, czy to o zmiennej gęstości kołowych, czy o stałej gęstości niższej jakości, mogą zapytać o to, czy występują przebarwienia. I jak najbardziej w tym przypadku występują takie przebarwienia. Najbardziej widoczne są one na poziomie sześciokrotnej przysłony. Wtedy jakby filtr dwukrotny i czterokrotny nam się nakłada na siebie, więc ten color shift jest bardziej wyraźny, ale plusem jest to, że w porównaniu do filtrów kołowych, szarych, u których występuje takie przebarwienie, to tutaj jest ono równomierne na całym obrazie, a nie tak jak w przypadku wielu właśnie filtrów kołowych o zmiennej gęstości, gdzie to występuje w takim niejednorodnym stopniu. A w takiej sytuacji jesteśmy w stanie sobie szybko poradzić w postprodukcji z takim przebarwieniem. W menu też możemy sobie wybrać, w jakich wartościach chcemy wyrażać poziomy filtrów ND. Jeśli chodzi o efektywność tej kamery czy tego sensora w słabym oświetleniu, to zobaczcie sobie kolejne ujęcia, ocencie sami, ewentualnie macie link do pobrania plików w opisie filmu. Jak na kamerę o potężnych możliwościach i relatywnie niewielkiej cenie przystało, mamy w tej kamerze kilka minusów, na które najczęściej znajdują się rozwiązania lepsze lub gorsze, ale znajdują się i teraz powiemy właśnie o najważniejszych z nich. I pierwszy minus, który występuje właściwie we wszystkich kamerach Blackmagic, to bateria i żywotność. W tym modelu mamy model NP570 marki Sony, więc teoretycznie powinno być lepiej. W praktyce jest podobnie, wytrzymuje bateria około 40 minut do godziny w sytuacji, kiedy Mamy ustawioną jasność ekranu na poziomie 50% i filmujemy na przykład w 25 klatkach w rozdzielczości 6K. Jeżeli chcemy wydłużyć czas działania tej kamery, to możemy to zrobić na kilka sposobów. Po pierwsze, możemy albo dokupić sobie opcjonalny grip na baterię, do której możemy wsadzić dodatkowe dwie baterie, albo możemy sobie skonstruować jakieś połączenie z zasilaniem na baterię V-Lock. To też jest jakieś rozwiązanie. Dodatkowo dociążymy w ten sposób kamerę i będziemy mieli całość stabilniejszą. I trzecie rozwiązanie, taki tip dla osób, które posiadają viewfinder doczepiany do tej kamery. Możemy zmniejszyć jasność ekranu na 0% i korzystać tylko z viewfindera. W ten sposób powinniśmy zyskać dodatkowe 15-20 minut działania kamery. Jeszcze jeden element, jeśli chodzi o baterię, o którym warto powiedzieć, moim zdaniem, to ta wizualna reprezentacja poziomu baterii. To znaczy widzimy tylko graficznie, ile mamy baterii, albo pełną, albo częściowo zużytą, w połowie zużytą, albo widzimy ją na czerwono i wtedy mamy problem, bo nie wiemy, ile jeszcze podziała, czy to 15 minut, czy 10 minut, czy 5 minut, więc jeżeli jesteśmy podczas zdjęć, to generuje to niepotrzebny stres. Możemy sobie kliknąć w tą grafikę baterii, wtedy wyświetlą nam się woltaże. Dla niektórych może to wystarczać, jednak dla części użytkowników nadal to może być niewystarczający parametr, a przydałyby się chociażby procenty, które by nam mówiły dokładniej o tym, za ile możemy się spodziewać końca baterii. Drugi minus, który może nie być wcale minusem dla osób, które mają do czynienia z profesjonalnymi kamerami filmowymi, to brak stabilizacji matrycy. Jest to dla niektórych minus, więc w takiej sytuacji musimy korzystać z obiektywów, które mają na przykład stabilizację optyczną. Dzięki temu, że mamy tutaj przenoszenie przez mocowanie elektroniki, to możemy korzystać z takich obiektywów i też czasami się pokusić o filmowanie z ręki. Jeżeli chcemy sobie dostabilizować kamerę, to albo dodajemy jej wagi w postaci właśnie takiej klatki, może baterii V-Lock, całego riga, albo mocujemy ją na stabilizatorze, na gimbalu, na statywie. Opcjonalnie tip dla niektórych, nie w każdej sytuacji, ale czasami, to jeśli będziemy chcieli korzystać z viewfindera, to możemy właśnie sobie trzymać kamerę w taki sposób, dociskać oko do viewfindera. W ten sposób uzyskujemy 3 punkty styku z kamerą i w ten sposób też możemy dodatkowo sobie ustabilizować obraz. Tak jak mówiłem, nie w każdym przypadku do użycia, ale czasami zrobi robotę. Trzeci minus, który sprawił, że między innymi ja sprzedałem swoją kamerę Blackmagic, to brak autofokusa. I o ile u osób, które filmują Często jakieś wydarzenia typu run and gun to dyskwalifikuje tą kamerę. Jeśli jednak jesteś osobą, która ma doświadczenie z manualnym ostrzeniem, patrzy w stronę właśnie manual focusa z pewną sympatią lub korzysta z pomocy ostrzyciela, to jak najbardziej ta kamera jest dla Ciebie. Poza tym mamy tutaj dostępną funkcję focus peakingu, mamy dostępne zbliżenie obrazu, więc możemy sobie precyzyjnie ustawić ostrość tak jak chcemy, więc w sytuacjach, kiedy mamy plan zaplanowany, dobrze, mamy czas na to, żeby ustawić sobie kadr, to ta kamera bardzo dobrze się sprawdzi. I czwarty minus tej kamery, który występuje nadal, to znaczy przebarwienie w stronę niebieskiego na tym fajnym, jasnym, dotykowym ekranie. Jednak jest rozwiązanie. Producent posłuchał użytkowników, którzy początkowo kupili tą kamerę zaraz po premierze i wprowadził narzędzie do tego, żeby ręcznie sobie zmienić przebarwienie ekranu, tak żeby był jak najbardziej zgodny z rzeczywistością. Kolejny mały minus tej kamery to mały, dla niektórych większy, brak filtra antyaliasingowego, co skutkuje morą, tym efektem mory, kiedy na przykład filmujemy osobę ubraną w koszulę w cieniutką krateczkę, wtedy możemy zaobserwować takie dziwne zniekształcenia obrazu. To jest właśnie mora, więc filmując tą kamerą musimy wiedzieć, co będziemy kręcić mniej więcej i jeżeli na przykład kręcimy wyżej wymieniony wywiad, to wtedy zawczasu musimy poinformować osoby, żeby nie zakładały takich ubrań, które mogą ten efekt spowodować. I podsumowując, Blackmagic Pocket 6K Pro jest kamerą nieidealną, ale genialną do swoich zastosowań, czyli filmy niskobudżetowe, fabularne, do klipów muzycznych, do reklam różnego rodzaju. Ta kamera na pewno bardzo dobrze się sprawdzi. Funkcje takie jak rozdzielczość 6K, wbudowane filtry ND, rewelacyjny kodek BRAW sprawiają, że ta kamera naprawdę w wielu zastosowaniach ma sens. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tej kamerze. Może już jesteście użytkownikami tej kamery, możecie coś podpowiedzieć więcej niż ponad to, co słyszeliście w tym filmie. Jeżeli podobał Wam się ten film, to zalajkujcie, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to w komentarzach. Oczywiście je wpisujcie, będziemy odpowiadać na bieżąco, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!